Nadszedł czas podsumowań naszej gry na Młodzieżowych Mistrzostwach Europy w Polsce. Niestety przygodę z turniejem kończymy już po trzech meczach po fazie grupowej z zaledwie jednym punktem na koncie. Rodzą mi się w głowie takie porównania do tego turnieju, w którym trenerem reprezentacji Polski był Franciszek Smuda i turniej Euro 2012 również organizowany był w Polsce. Chciałbym podsumować pracę trenera Dorny, czego według mnie zabrakło w naszej grze, w jego pracy, w przygotowaniach, więc zaczynamy. Brak pomysłu na grę. Trener Dorna przygotowywał tę reprezentację przez ostatnie 2 lata do turnieju, a tak naprawdę nie widzieliśmy żadnego pomysłu na grę. Graliśmy bardzo, bardzo chaotycznie. Praktycznie zabrakło jakichkolwiek kombinacji z piłką. Głównie nasza cała gra wyglądała kopnij, biegnij na aferę, długa piłka na napastnika, zazwyczaj Mariusz Stepinski, w ostatnim meczu Krzysztof Piątek, ewentualnie Dawid Kownacki. No i niestety nie przyniosło to oczekiwanych efektów, chociaż trzeba przyznać, że dwa mecze rozpoczęliśmy od strzelenia bramki, więc gdybyśmy tam pokazali więcej charakteru, jak już udało się zdobyć tą bramkę i udałoby się utrzymać te dwa wyniki, wygrać dwa pierwsze mecze, no to potem z Anglią moglibyśmy sobie przegrać nawet 0-3 i nic by się nie stało. No ale nie gdybamy. Zabrakło jakiegokolwiek planu awaryjnego. Po pierwszym meczu, kiedy z każdej strony dochodziły sygnały, źle to wygląda, fatalnie, fatalnie są ci zawodnicy przygotowani. Krystian Bielik mówi, gramy tak jak trenujemy. No, mnóstwo, mnóstwo problemów, mnóstwo różnych sygnałów, że pierwszy mecz no, nie został najlepiej rozegrany i warto by było coś zmienić. Jakie są zmiany na drugi mecz? Praktycznie nie ma żadnych zmian. Gramy dokładnie, dokładnie to samo. Słaby Dawidowicz nadal jest na boisku, wychodzi na Szwecję od pierwszej minuty. Krystian Bielik nadal siedzi na ławce. Nic się nie zmienia. Gramy dokładnie tak samo na farcie. Na farcie, bo na farcie, no, remisujemy jakoś ten mecz i jeszcze mamy nadzieję, że się uda awansować. Chociaż się nie udało, zabrakło planu awaryjnego. Mecz ze Słowakami można było uznać za taki wypadek przy pracy, przetarcie się na takim poważnym turnieju. No i okej, przegrywamy, trudno. Ale mecz ze Szwedami, no to już niestety był No, był pokazem takich braków w zdecydowaniu i braków w podejmowaniu ryzyka w meczu. Scenariusz był podobny jak w meczu ze Słowacją. Strzelamy szybko bramkę, ale potem tracimy dwie. Już w pierwszej połowie teraz straciliśmy te dwie bramki. I pierwszą zmianę, jaką dokonał Marcin Dorna w tym meczu, był po przerwie. Mariusz Stepinski zszedł z boiska, za niego Jarosław Niezgoda. No zmiana, powiedzmy okej, napastnik za napastnika, fajnie, no ale po tej zmianie nic się nie działo, kompletnie nic. Dalej totalny chaos w środku pola, no gra nie istniała tak naprawdę. Były długie piłki, nieprzemyślane, źle to wyglądało. Trzeba przyznać, że naprawdę źle to wyglądało i Szwedzi mieli swoje sytuacje, żeby nam strzelić trzecią i czwartą bramkę. Nasza gra zaczęła dobrze wyglądać od około 80. minuty. Chwilę wcześniej na boisku pojawił się Patryk Lipski, który zmienił Łukasza Monetę, a zaraz po tym już w samej końcówce meczu z boiska zszedł Dawidowicz. Nagle okazało się, że kiedy podejmiemy ryzyko i za Dawidowicza wszedł Piątek, kiedy zaczęliśmy przyciskać, podejmować większe ryzyko, nagle stworzyliśmy po prostu jedną, drugą, trzecią, czwartą sytuację. No i w samej końcówce rzut karny na 2-2. Jakby to wyglądało, gdyby Dawidowicz wcześniej zszedł z boiska i wcześniej byśmy podjęli to ryzyko? No, można sobie odpowiedzieć na to pytanie, że dużo wcześniej mogliśmy już tą bramkę na 2-2 strzelić i byłby jeszcze czas, żeby strzelić bramkę na 3-2, jeżeli dalej byśmy tak naciskali, bo jeżeli jest sytuacja w grupie, że przegrywamy pierwszy mecz, drugi mecz też przegrywamy 1-2, no to logiczne, jak przegramy dwa mecze, to na pewno nie wyjdziemy z grupy, więc dlaczego od razu po przerwie nie zostały wrzucone te wszystkie siły i atak na 100%, no nie ma na co czekać. Albo wygrywamy ten mecz i staramy się strzelić dwie bramki i doprowadzić do 3-2, albo przegrywamy, no i żegnamy się z turniejem. Brak kontaktu z rzeczywistością. Tutaj chodzi mi o tą wypowiedź trenera Dorny zarówno na konferencji po meczu ze Szwecją, jak i wypowiedzi przed meczem z Anglią, gdzie Dorna twierdził, że Dawidowicz wykonał wszystkie założenia taktyczne, jakie mu postawili i są zadowoleni z jego gry. Chociaż na mecz z Anglią z jakiegoś powodu już nie wybiegł. No, jeżeli Dawidowicz wykonał wszystkie założenia, jakie mu postawili, zagrał dobrze, no to oglądaliśmy chyba zupełnie inne spotkanie. Ostatnia sprawa, jaką chciałbym poruszyć, to sprawę Bielika. No i tutaj brak jakichkolwiek konsekwencji wyciągniętych w jego stronę. Jeżeli Krystian Bielik po tych słowach, które powiedział, gdzie no, mógł stracić zaufanie trenera drużyny, okej, powiedział to, co czuł, powiedział prawdę, to nie wnikamy, czy to jest prawdziwe, były te słowa, czy nieprawdziwe, czy faktycznie te treningi źle wyglądały, bo tego akurat Tego akurat nie wiemy, jak wyglądały treningi i w to nie chcę wnikać, ale trener Dorna w takiej sytuacji powinien albo Bielika odesłać ze zgrupowania i po prostu zakończyć jego udział w tym turnieju, ponieważ i tak się nie przyda i nie bierzemy go pod uwagę. A już w sytuacji, kiedy Bielik został z jakiegoś powodu, no to niewypuszczenie go w meczu z Anglią no jest dla mnie czymś niepoważnym tak naprawdę, bo jeżeli mamy gościa, który na co dzień gra na angielskich boiskach, mocno, mocno zbudowany fizycznie, jaki lepszy rywal może dla niego być na tych mistrzostwach niż Anglia? I kto inny mógłby lepiej zagrać w środku pola niż Bielik? Bielik z Linettym na przykład. No, nie wiemy dlaczego Bielik nie zagrał. Nie dowiemy się już tego. Prawdopodobnie kiedyś on tam w jakimś wywiadzie powie, jak to naprawdę było z Marcinem Dorną i wyjdą jakieś pewnie no, niezbyt fajne sytuacje. Został na zgrupowaniu, ale żadnej minuty nie zagrał na całym Euro, czego ja osobiście nie jestem w stanie zrozumieć. To by było na tyle, jeśli chodzi o Marcina Dornę. Chociaż osobiście uważam, że świetnie zna się człowiek na piłce. Przecież to właśnie przez jego ręce trenerskie przeszły takie talenty jak Linetty, Milik czy na przykład Zieliński, czyli piłkarze pierwszej reprezentacji. No ale może trenowanie kadry na już takim poziomie, gdzie jest ta presja znacznie większa i oczekiwania, po prostu nie jest dla niego. No i nie czuję się w tym najlepiej. To taka jest moja opinia. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale możecie się tym podzielić w komentarzu, więc zapraszam do dyskusji poniżej. To by było na tyle dzisiaj. Cześć!